Zaraz, czekaj, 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 o czymś zapomniałem. No tak! Zwiedzając R M F, nie możemy nie wpaść do mnie! Do radia R M F Max, tam w programie Wstawaj, nie udawaj z Irkiem Jakubkiem codziennie rano budzimy, wkręcamy, rozdajemy, dzwonimy, gramy, a także pocieszamy maturzystów.
Połowa maturzystów nie zdała próbnej matury dwa tysiące piętnaście.
Mi, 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 mi.
Irek Jakubek i Maciek Rok. Wstawaj, nie udawaj w R M F Max.
No, aleluja i do przodu. Maciej Maleńczuk nie ma matury.
Robert Gawliński
nie ma matury.
Radek Lisiewski z zespołu Weekend
nie ma matury. Quentin Tarantino nie ma matury.
Kamil Bednarek
też nie ma matury.
Paulina Młynarska i Ryan Gosling
nie mają matury. Kawaler Orderu Orła Białego, senator pierwszej kadencji, reżyser filmowy i teatralny, zdobywca Oscara za całokształt twórczości Andrzej Wajda też nie ma matury. No, także głowa do góry.